Paperclip. Pewnie od jakiejś e, na serwerze tych kolejności albo czego, czegoś takiego, która jest pewnie totalnie losowa. One da da day. Jednak nie chcę być u góry. Mam jedenaście T P ustawione i co? Googlowski D N S. Czy wcześniej się logowałeś? No nie. Ba. W poprzednich aukcjach nawet W G pisało, że lepiej się przelogować z pół godziny przed, niż nie przelogować. A, uciekł. Dałbym tą dwururę z chęcią. Dałeś, pawian. <sighs> Zauważyliście, że ruskim medom przestały zbiorniki padać w tej grze? Ludziom w Polsce tylko trzem C C-kom slash C R-om się udało. Bo był to Cygan, Monster oraz Wiadro.
Jakby ktoś popchał, taki chory, to bym wjechał. Nie, paperclip. Na normalne konto, na C C-kowych nie da się kupić w aukcji nic. Tym bardziej, że mamy te czołgi dodawane chwilę przed. Max Hunter było trzy tysiące sztuk. Rozeszły się w dwa, w dwie minuty. Gdyby było dwadzieścia tysięcy sztuk, też by się rozeszły. Po tej cenie. Ludzie już wcześniej wydali na tą grę tyle pieniędzy. Teraz to jest tylko zużycie waluty. Ten T pięć cztery odpuścił sobie tego heala. Ciekawe. W Polsce przecież moi widzowie kupowali setki skrzynek i większość, znaczy większość, ci, którzy już kupowali skrzynki, to mieli te sto tysięcy golda. Jeśli nie zużyli na jakąś szpatułkę i tak dalej. A Polska nie jest jeszcze tym najbardziej dochodowym na gracza krajem, bo Niemcy wydają na przykład dużo więcej niż Polacy na wota. Może jest ich mniej jako gracze, ale więc no strzelam, że na te dwieście ileś dwieście trzydzieści tysięcy osób na serwerze strzelam, że ostatecznie z dziesięć procent by kupiło. Właśnie się wyjebałem. Nie liczyłem na to, że wszyscy tam mogą być spikowani, gdzie Buraska, Gąkiewicz se stoją. Znaczy Buraska podjeżdża. No cóż, wyjebałem się. Może, może pójdzie na to, może nie. Bida bitwa. Nie wiem, czemu słyszałeś Maniek sto któreś.
Baby. Hello? How are you? Bounce, bounce, bounce. O to, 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 to. Ej, bo wy podjeżdżacie, wiecie o tym? Ale ten Polak będzie mnie wyzywał po bitwie. Przecież ja mu każdy garnek trafię tym działem. Eskoń, mm, eskoń, koń. Nie zagrasz na heady. Nie zagrasz. No dobra, raz się dinknę. Żeby, jak to się nazywa? Potwierdzić regułę. Wyjątek potwierdza regułę, o. Ale to siada. Obok mnie ludzie chyba mają po dwa strzały, ja mam trzy tysiące wbite. Cry, baby. Sorry. Ojej, dobra. Przestało lecieć. Pochwaliłem. Ale przykra pestka teraz poleciała. Naprawdę przykra. Mouse na snajpie. Fajnie, będzie więcej po spocie do zrobienia potem. Ta się ładnie wkleiła. Tanie. Tanie, tanie. Ten Patton ewidentnie nie chce dostać pestki. Dziękuję. Ja chcę w tej bitwie co najmniej dziesięć tysięcy czystego damage'u. I mnie nie obchodzi nic. Mogę nawet wypchać swojego. Ale chcę wreszcie jakieś dziesięć tysięcy dzisiaj.
E, my to przegrywamy i to my to przegrywamy tak dosyć drastycznie, powiedziałbym. A ja tego nie chcę przegrać. Ja chcę to zniszczyć wszystkich tu. Tak o. Ratatatatata. Mam pięć tysięcy i chcę kolejne pięć. Nie, chcę siedem. Podwyżkę chcę. Okej, pan pierdółka. A, moja podwyżka przyjechała. Patrzcie, Przemko. Mm. O, ale fajnie mi pestki poleciały w tej bitwie, a to jeszcze nie koniec. Teraz wracamy na bazę. I musimy jakoś lajty urwać. A obydwa żyją i obydwa nie miały spota, więc obydwa ogarniają albo awkują. Raczej ogarniają. Po prostu nie ma kto strzelać. Teraz się lajty pospotowały. Zdążę jakiegoś łapnąć? Yy, pff, nie. Nie. Ej, to jest F K. F K powinna siadać łatwo. Mm. Nie kapują, to nie będę na siłę jechał zginąć. I oby to tak zostało, bo ja na wieżę tu jeszcze mogę sporo nastrzelać.
Nie mam dalej spota. Dziwne. Już mam. I ten gościu będzie mnie składać. Gościu na C D A da radę. Trochę niżej. Pff. Goście na bazie. Mogę sobie pojechać do przodu. Może od T dziewięć pięć ucieknę jeszcze. Jakbym został na bazie, na górze, to bym zrobił dychę. Nie zrobiłem dychy, bo zjechałem. Bo myślałem, że będą kapować i że ta bitwa już się kończy. Ciekawe, czy tego C D A trafiłem raz. E, pewnie nie, ale... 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 C D A. C D A. Nietrafiony. A ma jakiś odbity? Bez przebicia i jedno, dwa. Oby to nie moje. Może ich być więcej niż nas. Już jest ich więcej niż nas. Oni jeszcze nie dojechali na chwilę.
No, jestem za wysoki.
The shell hit the target. Reporting penetration.
Wydupiej.
Penetrated them. Enemy armor penetrated. Vehicle destroyed.
Hmm. Dramat. Nie było blinda żadnego. To, były, to jest najgorsze, że żadnego blinda nie było. Na początku bitwy był? No widocznie nie był, bo light był potem na midzie. A był tylko jeden light. No może, że to Szar dostał, albo nie, Szar miał fulla. Selma była u góry. Tam. Jeśli chodzi, widzowie, o czołguś, nie jest tak O P, jak ludzie go opisują. Albo mi po prostu on nie siedzi, bo wolałbym grać jakimś dwa siedem siedem albo czymkolwiek innym I... Nie no, nie czymkolwiek innym, ale... Ale słabo się grało. Tym. Niby czołguś miał być nieprzebijalny. Jak ktoś ma wyższą penę, to przebija go czy wiażmo, czy nie wiażmo. zero dwadzieścia cztery wyciągłem celności, na takiej grałem. Tak sobie klikałem i co? I od zmysłów odchodziłem, bo dwieście sześćdziesiąt ma celniejsze działo. W Z pięć A ma celniejsze działo. To nie ma celnego działa. A trzysta osiemnaście na A P C R-ach przy H T ku, gdzie musisz z innymi H T kami walczyć od przodu, to też nie rozpieszcza. Jest ciężko. Było ciężko z tym czołgiem. No jest osiem tysięcy spota. Tak jak widzicie zestaw, tak jak widzicie perki. Perki nie wszystkie widzicie. Nie no, widzicie wszystkie. sześćdziesiąt cztery procent win ratio. cztery tysiące sto sześćdziesiąt sześć damage'u na bitwę, osiemset czterdzieści trzy spota. sto osiemdziesiąt bitew. Naprawdę nie. Nie chcę już nim grać. Nigdy, przenigdy.